Także cześć, siemano, z tej strony Kacperix i witam was już w kolejnym odcinku z serii, w której oceniam wasze kanały. W dzisiejszym odcinku, tak jak zawsze, w sumie ocenię trzy kanały, także bez zbędnego gadania widzimy się już na stronie do losowania komentarzy. Okej, także jesteśmy już na stronie do losowania komentarzy i bez zbędnego gadania losujemy od razu pierwszy kanał, który ocenię w dzisiejszym odcinku. Jest to Xhubix, napisał on ocena, także lecimy ocenić Hubixa. Okej, także jesteśmy już na kanale Hubixa i pierwsze, co rzuca mi się w oczy, to niestety ten taki trochę słaby, bym powiedział, baner oraz awatar. Tutaj lewa strona baneru mi się całkiem podoba, są to jakieś postacie z Fortnite'a, widzę. Natomiast ta prawa jest już trochę gorsza, na przykład ten napis, no w sumie to prawie go nie widać, tak bym powiedział, znaczy widać, ale ta, ten kolor tego napisu nie jest aż tak jakoś widoczny. Widzimy, że masz pięćdziesiąt jeden subskrypcji, awatar polecam ci poprawić oraz baner. Myślę, że powinieneś mieć troszeczkę lepsze, chociaż na pięćdziesiąt jeden subskrypcji nie są one jakieś złe, widziałem gorsze, lecz polecam ci, jeżeli chcesz się rozwijać, no to polecam ci ten baner oraz awatar zmienić. Widzimy, że masz ustawioną stronę główną swojego kanału, także to jest na, jak najbardziej propsuje. Także przejdźmy sobie do informacji. Siemka, mam na imię Hubert, a w internecie jestem bardziej rozpoznawany jako Hubix. Mam dziewięć lat i próbuję rozwinąć się na YouTubie. Dobra, to teraz tak, widzę, że opis masz w miarę ogarnięty, yy, więc przejdźmy sobie do przesłanych filmów. Tutaj masz trochę filmików. Widzę, że nie masz miniaturek niestety, chociaż tutaj troszeczkę już jakieś miniaturki są, te starsze nie mają, także polecam ci do tych starszych filmów dodać też miniaturki, bo zawsze one przyciągają uwagę widza. Także tego odcinka może nie będziemy oglądać, bo ma minutę. Zobaczymy może sobie ten odcinek sprzed pięciu dni. Okej, także jesteśmy już na prawie najnowszym odcinku Hubixa sprzed pięciu dni, także zobaczmy sobie na początek grafikę. Znaczy jakość filmu tutaj oczywiście, także masz siedemset dwadzieścia p, czyli H D, no nie jest najgorzej jak na pięćdziesiąt jeden subskrypcji. Mógłbyś mieć Full H D, lecz y, to H D jest jak najbardziej ok, zostawię ci łapeczkę. Zosta- zobaczmy jeszcze opis, opis jest, mógłbyś go trochę bardziej rozwinąć, jest, jak, jest najbardziej ok. Także zobaczmy, co się dzieje w samym odcinku. Dobra, po pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to jest ten napis Bandicam. Nie polecam ci nagrywać Bandicamem, możesz go od razu odinstalować. Najlepszy program do nagrywania, znaczy nie jest to może najlepszy program do nagrywania, lecz taki darmowy, bardzo dobry program, którego używa bardzo dużo youtuberów, to O B S Studio. Jest on za darmo, więc możesz sobie go pobrać. No i wtedy nie będziesz mieć tutaj na przykład żadnego napisu Bandicam, nic takiego nie będziesz mieć. Yy, więc polecam ci go pobrać. Yy, zobaczmy, co się dzieje dalej na filmie, może sobie tutaj przewinę. Tytuł filmu to jest jak zrobić miniaturkę, także zobaczmy sobie, jak robisz tą miniaturkę. Okej, nie wiem, czy w tym montażu jest montaż filmu, ponieważ jak zaczynałeś, to widziałem, że tam muzyka leciała ze Spotify'a, więc polecam ci pobrać byle jaki program do montowania, na przykład Camtasia Studio. Jest ona chyba z tego co wiem darmowa, tak mi się wydaje, ale można też pobrać inne programy, aby po prostu podłożyć muzykę, nie puszczać tego ze Spotify'a w trakcie filmu. No i to bardzo fajnie urozmaici twój film, dodasz na przykład jakąś wstawkę na początek filmu, coś takiego. Zobaczmy jeszcze tutaj, e, tutaj, tutaj gdzieś, o tutaj może.
Dobra, mikrofon masz całkiem spoko, nie słyszę przynajmniej tych szumów, może jakieś są, ale tak za bardzo to ich nie słyszę. Także mikrofon jest ok, tak jak ci mówiłem, pobierz sobie y, koniecznie O B S a do nagrywania oraz możesz zacząć montować jakoś podstawowo te filmy. Także widzimy się już na ogólnej ocenie kanału Hubixa. Ok, także grafikę tego kanału muszę ocenić niestety na pięć na dziesięć, tak jak mówiłem, y, po polecam ci zmienić baner oraz awatar, jeżeli chcesz, żeby widzowie przyciągnęli uwagę właśnie na twój kanał, oraz polecam ci na każdym filmiku, na którym nie ma jeszcze miniaturki, wstawić tą właśnie miniaturkę. Montaż i jakość filmów również oceniam pięć na dziesięć. Yy, mikrofon masz ok, lecz polecam ci właśnie pobrać O B S a oraz yy, jakoś montować te filmy, czyli podłożyć muzykę, coś takiego, a cały kanał ocenię sześć na dziesięć, także całkiem spoko ocena jak na tyle subskrypcji. Życzę ci wszystkiego najlepszego tutaj, nas, żebyś się rozwijał na swoim kanale na YouTubie, a my widzimy się już na stronie do losowania komentarzy. Ok, także jesteśmy ponownie na stronie do losowania komentarzy i losujemy od razu kolejny kanał, który ocenię w dzisiejszym odcinku. Jest to Kozi Minecraft, napisał siema siema, oceń mnie, także lecimy ocenić Koziego. Okej, także jesteśmy już na kanale Koziego i tutaj widzę, że awatarek jest bardzo ładny, podoba mi się on jak najbardziej, natomiast na banerze, nie wiem czy tylko ja tak mam, czy tak po prostu jest, jest straszna pikseloza, widać napis Kozi i widać napis Minecraft oraz twojego skina, lecz y, ten baner polecam ci zmienić, bo jest straszna pikseloza na nim, nie wiem czy to jest tylko tak u mnie, ale myślę, że u wszystkich, jeżeli tak u mnie jest. Natomiast widzę, że masz ogarniętą stronę główną, a miniaturki są bardzo ładne, więc y, jeżeli chcesz y, utrzymać taką właśnie stroną graficzną kanału, no to miniaturki masz bardzo ładne, lecz polecam ci tylko baner zmienić, bo awatar jest jak najbardziej fajny. Przejdźmy sobie do informacji. E, siemka, ten kanał będzie oparty na grze Minecraft i właśnie o tym będę nagrywał. E, Okej, tu, wow, dobra, bardzo długie masz informacje, wszystko jest jak najbardziej fajnie rozpisane. Przejdźmy sobie teraz do zakładki wideo, nic nie musisz już dodać, myślę, że w informacjach, tak jak mówiłem, miniaturki bardzo mi się podobają całkiem, na sto piętnaście subów, na przykład ta miniaturka jest świetna, ta też i ta też jest super, naprawdę bardzo, bardzo fajne są. No i zobaczmy sobie może odcinek F jeden Challenge na Skywars, więc lecimy go zobaczyć. Okej, także jesteśmy już na najnowszym odcinku Koziego. Zostawię ci łapeczkę w górę, tak jak dla każdego, którego oceniam. Zobaczmy sobie jakość filmu. siedemset dwadzieścia p H D, czyli tak jak na poprzednim kanale, jak najbardziej ok. Możesz dodać też Full H D, ale nie, nie jest to jak najbardziej potrzebne. Opis kanału też masz, yy, znaczy tutaj opis filmu jest fajnie całkiem ogarnięty. Masz tutaj, yy, co to jest, social media twoje yy, i jakieś zadania. No dobra, spoko. Także zobaczmy sobie sam filmik.
Siemanko, jestem Kozi, witam was w odcinku F jeden. Więc to chyba tyle, zapraszam was do oglądania.
Okej, pierwsze co widzę, że masz całkiem spoko mikrofon, nie słychać ani trochę szumów, więc to jak najbardziej propsuje i widać, że jest też jakiś montaż, bo filmik zaczyna się tutaj chyba, tak jak widziałem, takim wstępem, takim, że się wyłania z czarnego yy, i też jest muzyka w tle, więc widać od razu, że jest jakiś podstawowy montaż. Zobaczmy, co dzieje się może tutaj w tym momencie właśnie.
Więc chyba taki mam, będę miał rozkład. Dzisiaj wstawię z tego odcinka. O kurczę, już widziałem, że tam strzelają. Dobra, szybko.
Okej, całkiem spoko, tylko jedna rzecz, którą zauważyłem i muszę ci powiedzieć, musisz być bardziej dynamiczny na, na filmach, nie możesz tak mówić, że wiesz, taki być taki e, przymulony, tak jakby to powiedzieć, musisz być po prostu dynamiczny, bo jeżeli będziesz, nie będziesz mówić na przykład nic przez e, załóżmy trzydzieści sekund, to po prostu widz wyjdzie z tego filmu i nie będzie mu się chciało oglądać. Jeżeli będziesz mówił coś cały czas, zainteresujesz widza e, tym, co mówisz, no to na pewno on zostanie do końca odcinka, zostawi cały, zostawi łapeczkę, znaczy obejrzy cały odcinek, no i może zostawi suba, jak mu się cały kanał spodoba. Także przejdźmy już do ogólnej oceny kanału Koziego. Okej, także grafikę tego kanału ocenię na osiem na dziesięć, ponieważ bardzo mi się ona podoba, lecz właśnie ten banner musisz sobie zmienić, nie wiem, czy to tylko tak jest u mnie, lecz chyba to jest u wszystkich, ta pikseloza taka. Awatar jest jak najbardziej ok, także polecam ci tylko zmienić banner, miniaturki masz super, montaż i jakość filmów również oceniam osiem na dziesięć, bo nie mam się do czego w sumie przyczepić. Jedyne co to możesz sobie nagrywać z shaderami, lecz nie musisz po prostu, myślę, że shadery tak bardziej gierkę urozmaicają i może się to fajnie ogląda, ale to jak to już uważa. Więc cały kanał oceniam na osiem na dziesięć, spoko ocena, więc życzę ci tutaj wszystkiego najlepszego, żebyś jak najwięcej subskrypcji zdobył. No i my widzimy się już na stronie do losowania komentarzy. Także jesteśmy już po raz ostatni na stronie do losowania komentarzy w dzisiejszym odcinku i losujemy od razu kolejny kanał, który dzisiaj ocenię. Jest to Kingstar, napisał on ocena, także lecimy go ocenić. Okej, także jesteśmy już na kanale Kingstara, tutaj mi banner oraz awatar bardzo się podobają, w sumie nie mam po co się przyczepić. E, masz siedemset dwanaście subskrypcji, także całkiem sporo. E, masz ogarniętą bardzo, ale to bardzo fajnie stronę główną, masz przesłane filmy, popularne filmy oraz utworzone playlisty oraz swój taki zwiastun kanału, można powiedzieć. Przejdźmy teraz do informacji. E, hej, ja jestem Kingstar i witam cię na moim kanale. Na tym kanale znajdziesz wiele odcinków i live. Nagrywam od dwóch trzech lat oraz grafiki robię od około roku. Okej, masz tu swoje cele, które chciałbyś osiągnąć. Link do donate'ów, słuchawki, mikrofon, także wszystko jest jak najbardziej ok. Przejdźmy sobie do teraz do zakładki wideo, zobaczmy, czy masz miniaturki. Tak, widzę, że masz miniaturki. Bardzo mi się podobają te miniaturki, widzę, że to jest taki kanał, tak mi się wydaje, bardziej taki gamingowy, jak tutaj widzę, więc spoko, lubię takie kanały jak najbardziej. I tutaj widzę jeden dzień temu filmik, także myślę, że sobie go zobaczymy, także lecimy na najnowszy odcinek Kingstara. Także jesteśmy już na najnowszym odcinku Kingstara, tak jak na każdym kanale zostawiam ci łapeczkę w górę oraz sprawdzamy na początek jakość filmu. Jest tysiąc osiemdziesiąt p, także jak najbardziej ok w porównaniu do poprzednich kanałów super, ale jednak masz trochę więcej subskrypcji, także już musisz mieć te tysiąc osiemdziesiąt p po prostu. Także e, zobaczmy jeszcze tutaj opis filmu, jest jak najbardziej ok, także sprawdźmy, co dzieje się w samym odcinku.
Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kingstar i witam was na nowym odcinku na moim kanale. W tym odcinku zagramy w Lifo, więc na wstępie możecie zostawić suba z dzwonem i like.
Okej, pierwsze co widzę, że masz spoko mikrofon, który nie ma szumów, no i odcinek zapowiada się bardzo fajnie, w sumie widzę, że tutaj zaczynasz serię z jakiejś gierki, także przewidzmy sobie może, nie wiem w sumie co to za gierka i zobaczymy, co ty tutaj robisz, może gdzieś tutaj, nie wiem.
Okej, lagów na odcinku nie ma, także spoko. E, zobaczmy jeszcze tutaj, co dalej się dzieje.
Muszę znaleźć klucz bodajże do tych drzwi lub innych. A ja sobie od tak biegam po tej łące.
Dobra, jedna ważna rzecz, mógłbyś sobie troszeczkę podgłośnić mikrofon, żeby było ci lepiej słychać, bo aż tak głośno cię nie słychać. E, możesz sobie również przyciszyć trochę grę, a podgłośnić właśnie bardziej mikrofon. No i też ważna rzecz, którą mówiłem przy poprzednim kanale, musisz się jak najczęściej odzywać, jeżeli chcesz, żeby widz pozostał na tym odcinku, zostawił łapkę w górę i suba. E, musisz po prostu tak jakby przyciągnąć jego uwagę, żeby on obejrzał cały odcinek. Zobaczmy, co jeszcze dzieje się w tym momencie.
Um.
Okej, czyli tutaj sobie grasz po prostu taki game, gameplay z gierki, tylko widzę, że tutaj właśnie też się nie odzywasz przez takie jakieś dziesięć sekund, to już jest całkiem nawet długo się nie odzywać, więc polecam ci po prostu jak najczęściej się odzywać na tych filmach, żeby po prostu zaciekawić widza. Także bez zbędnego gadania zapraszam was już na ogólną ocenę tego właśnie kanału. Okej, także grafikę tego kanału oceniam na osiem na dziesięć, ponieważ bardzo mi się w sumie ona podoba, nie mam się do czego przyczepić. Montaż i jakość filmów również oceniam na osiem na dziesięć, jedynie co możesz to podgłośnić sobie troszeczkę mikrofon. No i jak najczęściej odzywaj się na filmach, e, aby po prostu zaciekawić widza e, do oglądania właśnie tego odcinka. No i ogólną oceną kanału jest osiem na dziesięć, a także bardzo spoko kanał moim zdaniem, takie gameplaye, e, więc jak najbardziej polecam tutaj spoczko całkiem. E, więc my widzimy się już na pożegnaniu w dzisiejszym odcinku. Także to będzie już na tyle z tego odcinka, dzięki wielkie, że oglądaliście. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Oraz jeżeli chcecie, abym ocenił wasz kanał w następnym odcinku, musicie koniecznie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz w komentarzu napiszcie ocena, a wtedy możliwe, że wylosuję wasz kanał i znajdziecie się w następnym odcinku. Także dzięki wielkie, że oglądaliście, do następnego, siema!